Szanowni Państwo, Paweł Zdziarski, Stowarzyszenie Wspólnota i Pamięć. Dotarliśmy do Kłodzka. Szczęśliwie dotarliśmy do Kłodzka. Ten cały tir, 8 ton, powtarzam, 8 ton towaru zapakowany tak naprawdę cały, nie po sufit, ale naprawdę w poziomie cały tir. Coś niesamowitego. Przypominam sobie sytuację sprzed kilku dni, kiedy zamierzaliśmy tutaj jechać busem. To byłoby niewykonalne, ale to nie byłoby wykonalne dzięki Państwa wsparciu, bo to Wy zaufaliście Stowarzyszeniu Wspólnota i Pamięć, to Wy uwierzyliście w to, że rzeczywiście te paczki, te produkty, ten towar dotrze tutaj do Kłodzka, do rzeczywiście osób potrzebujących. My też tutaj, Szanowni Państwo, jesteśmy na miejscu dzisiaj przez cały dzień. Będziemy z tymi ludźmi, spędzimy choć trochę z nimi czasu. To jest też bardzo dla nas istotne, ale no właśnie, też istotne jest to, że nie przyjechaliśmy z pustymi rękami. Za chwilę jedziemy tutaj do innych miejscowości, też zobaczyć, jak ta sytuacja wygląda, spotkać się z tymi naszymi rodakami, którzy po prostu tym kataklizmem zostali dotknięci. Centrum Biblioteczno-Kulturalne w Żelaźnie to jest to miejsce docelowe, główne miejsce naszego rozładunku. W tym momencie Państwo już widzą, ten tir jest no, rozładowany w dużej mierze, ale wciąż tutaj pracuje nad tym grupa osób. Cieszę się, że są tutaj mieszkańcy, ale są też policjanci, są żołnierze i jesteśmy my, którzy przyjechaliśmy właśnie z tym towarem. Cóż, mam nadzieję, że ten towar, że to wszystko będzie służyć zarówno tutaj bibliotece, jak i lokalnym mieszkańcom. To miejsce, ta miejscowość Żelazno zostało naprawdę dotkliwie dotknięte właśnie powodzią, tym kataklizmem. Dlatego tutaj trafiliśmy przez kontakt kresowy, przez kontakt z kresowianami, zresztą z tego centrum również kresowianie korzystają, są tutaj w tej miejscowości, w okolicach. Przypominam, że to głównie im jest dedykowane nasze stowarzyszenie, a więc też mieliśmy to na uwadze, kiedy wybieraliśmy adres tej dostawy.
Ten towar, który tutaj został przywieziony, naprawdę będzie służył mieszkańcom. To są przecież też lodówki, to jest sprzęt AGD, RTV, to są osuszacze, to są czajniki, to są mikrofalówki, inne rzeczy, które są bardzo potrzebne długoterminowo powodzianom. Nie tylko tutaj mamy kilofy, wiadra, żywność, chemię. To wszystko będzie bardzo potrzebne, czy jest już potrzebne w ciągu tych dni, ale też długoterminowo, szanowni państwo, te zniszczenia są naprawdę ogromne i z tych zniszczeń mieszkańcy tutaj okolic będą wychodzić. No, myślę, że zajmie im to kilka tygodni, a może nawet kilka miesięcy, zanim do względnej normalności no, wrócą. W jaki sposób powódź dotknęła Żelazno?
Myślę, że jakieś 80% budynków popłynęła. Niektóre bardziej, niektóre troszkę mniej, ale jest dramatycznie. Ludzie stracili dorobek swojego życia. Są takie zakłady, gdzie przez 30 lat to ciężko pracowali, teraz u schyłku emerytury zostają bez niczego. Są ludzie, którzy w ogóle stracili domy, nie mają nic, szukają jakiegoś miejsca zakwaterowania, jakiegoś domu do zamieszkania. W tej chwili tak, mamy bardzo duży napływ żywności, odzieży i tak dalej. Apel przy tym, żeby odzież, błagam, niech to będzie jeden ręcznik, ale z metką nowy, niech to będzie jedna koszulka czy jedna para skarpetek, ale nowa. A nie mamy całe reklamówki starej, brudnej bielizny, brudnej pościeli, starych kołder poplamionych. Wrócimy do miejscowości. Część ludzi już osusza te mieszkania. Część jeszcze nie ma dojazdu do domu, bo są zniszczone drogi, są dziury straszne. Mamy mało koparek, robimy co możemy, pomagamy jak możemy. No ale no niestety nie. Wójt naprawdę staje na głowie, robi co może. Straty są przeogromne. W tej chwili potrzeba osuszaczy, generatorów, ale nie na prąd, bo ludzie się boją kolosalnych rachunków. Więc takich na paliwo, na gaz, bo podobno też takie są.
Myśmy już tu wczoraj prosiłam koleżankę, bo ja nie mam czasu, żeby może zwrócili, żebyśmy na piśmie zwrócili się do Tauronu, apel też właśnie do nich, żeby tym mieszkańcom, którzy tak bardzo ucierpieli, jakąś zniżkę dać przy opłacie tego prądu, bo oni są przerażeni, oni się boją osuszać, boją się używać tego, że będą mieli takie rachunki do zapłacenia, że się nie połapią, nie?
A jak wygląda ze strony państwa zainteresowanie? Czy jest pomoc?
No, przyjeżdża tutaj dużo oficjeli, różnych takich dygnitarzy, no, obiecują, że będzie duża pomoc, że będzie ta nasza piękna świetlica, która ma 2,5 roku, a popłynęła strasznie, szkoła, że pomogą, że zrobią, że wyremontują. No liczymy, że dotrzymają słowa. Wójt objeżdża tych kilka wiosek, które tak bardzo ucierpiały, jeździ z nimi, pokazuje, no przyjeżdżają, kiwają głowami, no tak, oczywiście, no ale jak to będzie naprawdę, trudno powiedzieć. Jeszcze jak już mam możliwość, to bardzo, bardzo dziękuję wszystkim wójtom, wojewodom, burmistrzom, którzy wysyłają do naszej gminy wsparcie pieniężne. Na to pierwsze, które jest przeliczone, wczoraj mieliśmy komisję, w piątek będzie sesja, to w tej chwili na już jest 15 milionów do zapłacenia za sam wywóz śmieci. A co będzie jeszcze dalej? Bo to jeszcze nie jest wszystko, nie? Także to są astronomiczne pieniądze, przy nasza gmina jest małą gminą, z małym dochodem. No. Także bardzo, bardzo im wszystkim dziękuję za to, że co mogli, to w tej chwili jakieś wsparcie spływa i przypływa jakaś tam gotówka. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy również. Wspomniała Pani, co należałoby przynieść, gdyby ktoś również wybierał się z pomocą humanitarną. Oczywiście ta lista jest dłuższa, ale chciałem też zwrócić uwagę, że prawdopodobnie są potrzebne też po prostu ręce do pracy.
Ręce do pracy, ale jest naprawdę, to jest taki ruch z całej Polski, że my w sobotę, w niedzielę, to myśmy tu byli po prostu w szoku, ile przyjechało ludzi, ile przyjechało mężczyzn, kobiet, panie z koła gospodyń, różne stowarzyszenia. Tu było czarno, ale no naprawdę super ręce do pracy. Mamy grabie, mamy łopaty, wiadra, rozsyłaliśmy po wiosce. Także myślę, że chyba do każdego, no może jeszcze gdzieś tam jakieś wyjątki są, że gdzieś tam nie dotarli, czy z tym sprzętem, żeby zrobić przejazd, żeby w miarę tych podstawowych rzeczach ich zabezpieczyć. Ale tak to zabezpieczenie pod względem żywności, wody, to są myślę, że jest cała wioska.
To jest też Państwa praca tutaj naprawdę pewnie można powiedzieć 24 godziny prawie, że, ale w tych dniach szczególnych widać tę solidarność Polaków z innymi Polakami, widać naszą narodową po prostu solidarność.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję harcerzom. Przyjechali z Polski harcerze. Ja to chcę myślę, matko, może jacyś młodzi ludzie. A oni, słuchajcie, oni są z taką empatią. Oni idą do tych starszych ludzi. Oni nie mają jakiejś, że a, bo to stary, to taka jakaś krępacja, czy jakaś taka, nie. Oni idą, wyciągają ręce, pocieszają ich. Naprawdę ci strażacy zrobią taką robotę, bo nie dość, że ciężko pracują, to jeszcze niosą takie wsparcie psychiczne. Bardzo im dziękuję wszystkim. I jeżeli można to w tej, tak jak mówiłam, te osuszacze, generatory, czy dobrze mówię, bo potrzeba jeszcze będzie, już lada moment, no koparki pracują, ale jest tego mało. Materiały budowlane. Materiały budowlane. Dzwonią ludzie, pytają różne z firm, żeby im dać na przykład nazwiska, że jedno nazwisko czy jeden dom i oni się nimi zaopiekują, to też jest takie piękne. Naprawdę z całej Polski. Jutro przyjeżdża następna ekipa, z Żywca gdzieś tam jadą. Ja mam u siebie, nocuję tych wolontariuszy z nadmorza. Jedni pojechali, drudzy przyjechali. Tutaj tam jest pani, która z Niemiec przyjechała, jest ze Szczecina. I jak tu usłyszała, co się dzieje, zgarnęła męża i oni tu byli od czwartku, śpią w busie. Teraz już dostali tam w takiej agroturystyce spanie. I w niedzielę wieczorem pojechali do domu, a we wtorek dzwoni mi: Mariola, wracamy do ciebie, mąż załatwił sobie urlop, będą do końca tygodnia. Ja mówię, matko, jak dobrze, bo tam trzeba przy tych odzieży, trzeba to segregować i trzeba czyścić, sprzątać. Nie wiem, co, jak my gdzie my to zrobimy, bo już trzeba tynki zbijać w tej świetlicy, chcielibyśmy ruszyć, nie? Kuchnię polową super mamy zrobioną, także myślę, że tak wizualnie mamy tutaj bardzo ogarnięte. Bardzo tutaj mamy pszczoła, kocham pszczoły. Bardzo mamy ogarnięte, tak moim zdaniem, bo jak tak słyszę, że w innych to no, jest taki bardziej rozgardiaż, nie? A my tu się szczycimy, że jest fajnie. Bardzo, bardzo dziękujemy za to, coście przywieźli. Ten sprzęt się bardzo przyda. Tutaj już nasz kucharz, mamy takiego 15-letniego chłopaka, który jest w szkole w Boszkowie, się uczy, jest w gastronomii i on nam tutaj ogarnia całą kuchnię i mówi: Pani Mariolu, mikrofalówkę jeszcze zdobędziemy, mikrofalówkę, także radość. Ja wczoraj, dzisiaj rano patrzę w rzeczach, słuchajcie, stara jakaś warzocha, taka do mieszania, coś tam, jakaś łyżka duża, jakiś widelec duży. Biegnę, patrzcie, co mamy, słuchajcie, do takich drobiazgów człowiek się cieszy.
I to jest najpiękniejsze.
I to jest najpiękniejsze.
To my dziękujemy, że też mogliśmy się włączyć.
Pięknie dziękujemy. Bardzo, bardzo w imieniu mieszkańców. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Ośrodki kultury, one również wymagają tej pomocy. Dzisiaj dotarł tutaj nasz TIR. W jaki sposób ośrodek właśnie tutaj biblioteczno-kulturalny w Żelaźnie włącza się i w pomoc powodzianom, ale też nie ukrywajmy, no też sam potrzebuje pomocy.
Tak, nasz obiekt pod nazwą Centrum Biblioteczno-Kulturalne w Żelaźnie został zalany do wysokości 1,5 metra. Straciliśmy praktycznie wszystko. Ocalała tylko część księgozbioru naszego, więc tak i koło gospodyń wiejskich straciło też tutaj swoje sprzęty kuchenne, naczynia, wszystkie te urządzenia, które nie są niezbędne do funkcjonowania kół gospodyń wiejskich. Straciliśmy wyposażenie meblowe. Są też niestety szkody, które musimy usuwać i naprawiać i remontować, bo wiadomo, że budynek trzeba odgrzybić, zdezynfekować, zbić tynki, no i trzeba to wszystko robić od nowa. Będą to koszty. Mamy zalany piec olejowy, na dachu leżały dwa drzewa, więc tych uszkodzeń trochę mamy i wewnątrz, i na zewnątrz. Całe otoczenie tutaj nie ma już ogrodzenia, zostały bramy główne, wejściowe, które zapraszają. Ja to odbieram jako symbolikę, że to nie koniec funkcjonowania tego obiektu biblioteczno-kulturalnego, a zaproszenie do tego, że będzie ciąg dalszy.
No cóż, a to miejsce, gdzie jesteśmy, właśnie ten ośrodek, zamienił się troszeczkę teraz taki punkt, gdzie dostarczana jest pomoc humanitarna, a więc można powiedzieć, że również w ten sposób widać tę solidarność tutaj miejscową. Stąd trafiają te wszystkie produkty do, rozumiem, mieszkańców okolicznych domów, no i też tych miejsc, które można powiedzieć, no trudno nazwać dzisiaj domami, ale są to miejsca po prostu zniszczone. Czy w jaki sposób właśnie jest rozprowadzana ta pomoc, w jaki sposób logistycznie to wszystko sobie z tym poradzić?
Więc tak, jest to takie centralne miejsce tutaj w Żelaźnie. Obok naszego centrum jest również niepubliczna szkoła podstawowa i takie życie pomocowe tutaj się Jak gdyby realizuje. Ludzie przychodzą tutaj do nas, bo mamy magazyn, na którym mamy odzież, mamy artykuły chemiczne, mamy artykuły spożywcze, sprzęt różnego rodzaju, wodę. Także ten, kto jest mobilny i kto daje radę, to tutaj dociera i zaopatruje się na miejscu. Ważną informacją jest również to, że codziennie od 9 do 17 jest tutaj lekarz. Można zasięgnąć porady, można otrzymać receptę, można otrzymać leki, no i też być zbadanym. Ta pierwsza pomoc jest tutaj na miejscu udzielana i to uważam, że jest bardzo ważna informacja dla mieszkańców, tylko ona nie dotarła wszędzie, bo są ludzie starsi, do których no nie da się dotrzeć, więc my tutaj z tego miejsca kierujemy wolontariuszy z potrzebami wszystkimi tymi od podstawowych do gdzieś tam zapotrzebowania, które wskazują właśnie ci starsi mieszkańcy i oni dojeżdżają do domów, biorą, spisują, jakie są jeszcze potrzeby, no i wracają tutaj do nas i znowu jadą. Jest tutaj również takie miejsce, gdzie jest kuchnia tymczasowa, polowa tak zwana, gdzie gotujemy na bieżąco posiłki, ale też te posiłki są przez inne grupy wolontariackie tutaj dowożone, zostawiane, więc na bieżąco przez cały dzień można zawsze tutaj coś zjeść, napić się coś ciepłego. Także jak mogliśmy, tak tutaj uruchomiliśmy to miejsce takie, gdzie znajdziemy wszystkie potrzeby na co dzień.
Dużo osób włącza się w pomoc, czy to są miejscowi, czy to są też przyjezdni, bo takich też tutaj już spotkaliśmy.
Tutaj jest cała Polska. Jakbyście panowie byli tutaj w sobotę ostatnią, to tu nie dało dojechać. Od Kłodzka był korek. Cała Polska ruszyła na pomoc do Kotliny Kłodzkiej, więc nie zostaliśmy z tym wszystkim sami. Strażacy, policja, służby WOT-u mundurowe, więc to jest niezbędna pomoc tutaj do tych ciężkich prac. Ja dzięki tym właśnie służbom mundurowym już nie mam tych dwóch drzew na dachu. Mam wyrównany parking, zakopane dziury, które tutaj były, przeniesiony księgozbiór do pomieszczenia strychowego, gdzie tam będzie no, próbował dojść do siebie. Nie wiem, co z nim jeszcze będzie, ale to czas pokaże. Teraz mamy ekipę, która nam ozonuje obiekt wewnątrz, więc tutaj się takie grupy różnych ludzi pokazują, i tych zorganizowanych, i niezorganizowanych. Dzieci, młodzież, dzieci przychodzą małe i pytają, czy mogą pomóc. Jest to bardzo wzruszające. Jesteśmy mocno, mocno, mega wdzięczni. Ja uważam, że nie ma słów takich, które by tą wdzięczność, którą my mamy w sobie, można było przekazać.
A gdyby pani zechciała jeszcze zaapelować do tych, którzy jeszcze zamierzają przyjechać bądź rozważają ten przyjazd, o czym powinni pamiętać?
O czym powinni pamiętać? Drogi są drożne, więc już można praktycznie dojechać do każdej miejscowości w naszej Kotlinie Kłodzkiej. Dzisiaj przed chwilą starosta kłodzki ogłosił odwołanie z tego stanu powodziowego, więc myślę, że to ludziom też da trochę spokoju psychicznego. Jeżeli chcemy pomagać, to przede wszystkim teraz mieszkańcom, starszym osobom. Tutaj w naszym centrum są wszystkie niezbędne narzędzia, żeby te ciężkie prace wykonać, żeby pomóc, wspomóc tych ludzi. Więc ja uważam, że do mieszkańców trzeba dotrzeć i im pomagać, bo my już tutaj w tych budynkach takich jak centrum czy szkoła jesteśmy ogarnięci, my sobie radzimy, mamy jakieś tam doświadczenia też z pierwszej powodzi z 97 roku i z tych doświadczeń korzystamy. Także dla mnie to jest apel taki, pomagać mieszkańcom, zwłaszcza tym niesamodzielnym, niepełnosprawnym i starszym.
To jeszcze pytanie, które się nasuwa, bo wspomniała Pani o powodzi z 97 roku. No często w przestrzeni publicznej, medialnej są porównywane oba kataklizmy. Jak Pani na to patrzy stąd, właśnie z Kotliny Kłodzkiej, która była bardziej opłakana w skutkach, która przyniosła więcej szkód?
No to jest trudne pytanie, bo ja powiem tak, że w 97 roku byłam w urzędzie i tą powódź też jako młoda dziewczyna przeżyłam. Skutki są dla mnie bardzo porównywalne. W sumie to są te trasy, gdzie wszystko popłynęło z wodą i wtedy też wszystko popłynęło z wodą. I mosty, i infrastruktura drogowa, i domy, i obiekty, więc tutaj dla mnie może ta wielkość wody była znacznie większa, bo około metr więcej. Wtedy był dramat, uważam, i teraz też był dramat. Tego się nie da porównywać, bo każdy z nas ma swoją psychikę ograniczoną do jakichś możliwości i oszacować to, co było gorzej wtedy czy teraz, dla mnie nie da się tego oszacować. To jest dramat. Wtedy był dramat i teraz też jest dramat. My potrzebujemy pomocy tego rodzaju, żeby zabezpieczyć mieszkańców przed kolejnymi takimi kataklizmami powodziowymi. To jest, uważam, już temat dla tych osób rządzących.
Właśnie, czy spodziewa się Pani pomocy rządzących, która byłaby adekwatna, czy jednak no, naród musi polegać bardziej na takich oddolnych społecznych siłach?
A myślę, że po takiej tragedii to, że te służby odpowiedzialne, czyli Wody Polskie, będą musiały podjąć zdecydowane działania, żeby powstały kolejne zbiorniki wodne. U nas w gminie są dwa, w Szalejowie Dolnym i w Krosnowicach. One znakomicie spełniły swoją rolę, ale ich pojemność była za mała, nie? Bo tam puścił ten zbiornik w Stroniu Śląskim i to się tak naprawdę przyczyniło do tej tragedii największej. To pociągnęło. Ona i tak była, ale jak ten zbiornik puścił, no to to zwiększyło właśnie ten poziom wody jeszcze bardziej.
Szanowni Państwo, z nami cichy bohater tego wyjazdu, Damian, właściciel, szef firmy Mast Altrans, który też przywiózł nas tutaj tym oto samochodem, który już jest rozładowany. Damian, powiedz mi, dla ciebie jaka to przygoda i dlaczego zdecydowałeś się użyczyć nam i samochodu, no i trochę samego siebie dzisiaj?
<laughs> Pawełku, no trzeba trochę ludziom pomagać, tak? Pochodzę z Podkarpacia, kiedyś też tam nas dotknęła powódź i trzeba też pomagać ludziom, którzy mają tragedię, nie?
Dobrze, że właśnie są osoby, są przedsiębiorcy, którzy to rozumieją. Polecamy firmę Mast Altrans wszystkim. Maków Mazowiecki, prawda?
Tak, tak, dokładnie, Maków Mazowiecki, nie?
Czym na co dzień zajmujesz się? Jak ta firma twoja wygląda? Jak to wygląda w tych czasach? Czy jest, powiedzmy, łatwo, ciężko prowadzić taką firmę?
No, czy ciężko, czy łatwo, no różnie bywa, nie? Ale ogólnie jakoś sobie do przodu działamy, dużo takich budowlanych rzeczy wozimy, palety i inne rzeczy. No ogólnie pracujemy na lokalnym rynku, przy małych firmach. Taki mamy cel w firmie, żeby wspierać takie mniejsze firmy, żeby to jakoś funkcjonowało ładniej, nie?
Ale oprócz tego, że jesteś na czele tej firmy, to tutaj mogliśmy dzisiaj poznać twoje umiejętności jako kierowcy. No, nie było chyba tutaj najprościej wjechać, ale się udało.
Nie przesadzajmy, nie przesadzajmy. Trochę jajek sprzedałem i prawko kupiłem, to więc nie przesadzajmy, nie?
Skromny jak zwykle, dzięki jeszcze raz za twoją pomoc.
Dziękuję serdecznie.
Pozdrowienia.
Tutaj Państwo widzą ten magazyn w tym centrum biblioteczno-kulturalnym właśnie w tej miejscowości, które i cała ta miejscowość, i cała ta oczywiście okolica, a przypomnę, jesteśmy w okolicy Kłodzka, ucierpiało bardzo w wyniku tego kataklizmu. Jesteśmy właśnie w tym magazynie. To, co Państwo widzą tutaj, to między innymi te produkty, ten towar, który dotarł z Warszawy, z Makowa Mazowieckiego. Dziękuję jeszcze raz wszystkim. Przyjdzie jeszcze czas, żeby podziękować każdemu z osobna, ale chciałem z tego miejsca właśnie powiedzieć Państwu i pokazać efekt Państwa pracy. Dziękuję też wszystkim, którzy wsparli naszą zrzutkę internetową, bo również właśnie dzięki tej zrzutce mogliśmy zakupić potrzebne towary tutaj do Kotliny Kłodzkiej. Dzisiaj jest bardzo ciepły dzień, ale przed nami jesień, a więc miejmy to na uwadze, że będzie coraz chłodniej, będzie coraz zimniej. Nie zatrzymujmy się na akcji pomocy powodzianom tylko w tych dniach, bo naprawdę będzie ona wciąż aktualna. To mój apel właśnie stąd, z Żelazna koło Kłodzka. Paweł Zdziarski, kłaniam się nisko, pozdrawiam i jeszcze raz dziękuję za ten efekt Państwa pracy, za efekt Państwa daru serca, zarówno zrzutki internetowej, jak i pomoc w parafiach w Makowie Mazowieckim i w Warszawie. To wszystko jest ten efekt. Dziękujemy raz jeszcze za wszelką pomoc.